Czasami pytamy się, zadajemy pytanie, niejako też sami sobie, czy moja wiara, moja religijność, moja duchowość idzie w dobrą stronę, jest w sposób właściwy rozwijana. Stąd postawmy sobie dzisiaj na sam początek następujące założenie, następującą tezę. Duchowość, religijność zdrowa, dojrzała, szczera, prawdziwa, właściwa, rodzi w człowieku postawę Samarytanina, o której dzisiaj sobie powiemy, o której dzisiaj Jezus mówi w Ewangelii, mówiąc nam, będziesz miłował swego bliźniego i niejako tłumacząc uczonemu w piśmie, który do niego przychodzi, kim ma być nasz bliźni, że też właśnie każdy człowiek jest i ma być naszym bliźnim. W każdym człowieku tego bliźniego mamy odnajdywać, co to znaczy i skąd właśnie ta teza. O tym właśnie dzisiaj. A wierzę przecież, że chcemy, by nasza religijność, nasza duchowość stawała się wciąż dojrzalsza i wciąż mocniej kształtowała nasze postawy i miała większy, bardziej realny wpływ na naszą codzienność i na nasze życie. Witam Cię dziś troszeczkę później, w to niedzielne południe i zapraszam do zasłuchania w dzisiejszą niedzielną Ewangelię, to dziesiąty rozdział Ewangelii Łukaszowej, wersety od dwudziestego piątego do trzydziestego siódmego. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: dobrześ odpowiedział, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Któryż z tych trzech okazał się według twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź I ty czyń podobnie. Rozważając dzisiejszą Ewangelię, jednocześnie pomyślałem sobie o fragmencie nieco podobnym, kiedy to chyba w Ewangelii według świętego Mateusza do Jezusa przychodzi bogaty młodzieniec i zadaje bardzo podobne pytanie. Nauczycielu, co dobrego mam czynić, aby osiągnąć życie, życie wieczne? Jaka jest różnica tutaj? Ewangelista Łukasz już na samym początku nadmienia, że ów uczony w prawie chce wystawić Jezusa na próbę, a więc jego celem jest nie tyle jakiś własny, nie, nie tyle własny rozwój, tak? Nie tyle własne umocnienie w dobrym, co bardziej pewne sprawdzenie, wystawienie na próbę Jezusa. Jednocześnie można troszeczkę rozumieć owego uczonego w prawie, gdyż w Starym Testamencie to rozumienie bliźniego nie było tak szerokie, jak w szeroki sposób zinterpretował je Chrystus, rozciągając je na każdego człowieka. Bogaty młodzieniec przyszedł z jasnym pragnieniem, że chce uczyć się od Jezusa, chce, dlatego pyta, ponieważ chce, aby ta odpowiedź posłużyła mu na to, by niejako ten horyzont czynienia dobra poszerzyć, to spektrum życia miłością poszerzyć. Pragnienie, by kochać bardziej, kochać więcej. Moi drodzy, mamy być jak ten Samarytanin. Jeszcze inaczej, mamy w każdym człowieku chcieć, inaczej, każdego człowieka chcieć czynić swoim bliźnim. I mm, można by na różnego rodzaju relacje rozciągać mm, ten temat, mm, jakby w ich aspekcie mm, do tego tematu podchodzić. Mm, ale może dzisiaj spójrzmy y, na dostrzeganie bliźniego w naszych najbliższych, w tym najbliższym otoczeniu. I co to znaczy? Bo ten bliźni to takie pojęcie, takie dosyć ogólne można powiedzieć, ale tego bycia bliźnim, dostrzeganie bliźniego w drugim mamy uczyć się od tego Samarytanina, który to właśnie, będąc w podróży, a więc miał prawo być z, jakby w pełni zajęty tylko swoimi sprawami, które go wtedy zajmowały, ku którym zmierzał, jakieś swoje interesy, spotkania, coś, co miał zaplanowane, ku czemu szedł, on potrafi się zatrzymać. Nie? Podszedł do niego, wcześniej wzruszył się głęboko. A więc pierwsza rzecz. Człowiek, który żyje prawdziwie z Panem Bogiem, który pozwala Bogu, by nieustannie kształtował ludzkie serce, jakby ciągle kształtuje w sobie taką, papież Jan Paweł drugi tak to chyba nazywa, taką wyobraźnię miłosierdzia, taki zmysł miłosierdzia, właśnie tą wrażliwość, tą taką empatię, ale która jest jeszcze czymś większym, takim, taką empatią zakorzenioną w Bogu, takim, taką zdolnością współodczuwania, taką zdolnością niesobojętnienia, nie przychodzące, nie przychodzenia obojętnie, taką zdolnością, ale właśnie nie tylko wzruszenia się. Bo nam łatwo przychodzi wzruszać się, gdy, nie wiem, w telewizji widzimy, yy, nie wiem, ludzi biednych, głodujących, ale takie wzruszenie, które prowadzi do działania, takie wzruszenie, które prowadzi do tego, że ja pragnę podejść do tego drugiego człowieka, zainteresować się jego biedą, próbować zrozumieć sytuację, w której się znajduje. Tak on podszedł do niego, nie poprzestał na tym wzruszeniu, nie poprzestał na jakichś emocjach, uczuciach. Podszedł do niego, opatrzył rany, zalewając je oliwą i winem, dał mu konkretne dobro. On nic nie pytał, ale chciał uczynić dobro względem tego człowieka. I tutaj właśnie, słuchajcie, nie, może dzisiaj warto nie uderzać w jakieś wysokie tony, nie myśleć sobie, jak to może chcielibyśmy pomagać na nie wiadomo jak wielką skalę, jak fajnie by było, gdybyśmy tak mogli, co też, nie wiem, uczynilibyśmy, widząc chociażby, nie wiem, takiego pobitego człowieka gdzieś na ulicy, ale spójrzmy na tą naszą najbliższą przestrzeń, naszych rodzin, tych miejsc, w których żyjemy i zadajmy sobie pytanie, kto z tych bliskich powinien bardziej stać się moim bliźnim? A więc taką osobą, do której podejdę z większą empatią, nie? Gdzie nie będę oceniał. I moi drodzy, skoro mamy stawać się takimi Samarytanami, to dzisiaj możemy sobie zadać pytanie. Nie wiem, jak jest u ciebie, ale może niejednokrotnie w naszych chrześcijańskich domach, chrześcijańskich rodzinach gdzieś wieje chłodem. Już coraz bardziej nic nas nie łączy. Przechodzimy obok siebie obojętni. Już tak dawno może, nie wiem, jako małżonkowie nie usiedliście do rozmowy, będąc żywo zainteresowany drugim człowiekiem, będąc otwarty na drugiego człowieka, podchodząc do tej rozmowy z takim jasnym pragnieniem, że nie tylko dla jakiejś proformy, formalności, bo wypada, ale faktycznie chcę wyjść naprzeciw twoim potrzebom, chcę zainteresować się tobą i chcę być gotów na to, żeby konkretnym dobrem, przede wszystkim sobą, swoim czasem ciebie obda, obdarować. To jest ta przestrzeń tej konkretnej realizacji przykazania miłości, tego konkretnego bycia Samarytaninem, tego czynienia bliźnim drugiego człowieka, ale nie dawania jakichś ochłapów, tylko faktycznie takiego pragnienia, by dawać siebie, przezwyciężać swoje, nie wiem, jakieś może czasami uprzedzenia, zniechęcenia, własny egoizm, jakieś może czasami zranienia, które gdzieś miały miejsce i które rzutują na to, jak dzisiaj podchodzimy do drugiego człowieka, yy, yy, jakby przeskakując w jakieś utarte schematy, które może troszeczkę rodzą jakąś niechęć do drugiego człowieka, nie wiem, do twojego teścia, do twojego zięcia, do synowej, teściowej, do rodzica, do brata, do siostry. Nie chcę chcieć to przezwyciężać, też jakieś konkretne zmaganie, ale to też wołanie do Boga, aby On nas do tego uzdalniał, to pozwolenie Mu, by On tak bardzo, bardzo jakoś tak egzystencjalnie gdzieś nas dotykał, gdzieś nas przemieniał, byśmy my tego chcieli. Obyśmy chcieli ciągle takiej dojrzalszej duchowości, która owocuje i wyraża się w tym, jacy jesteśmy wobec braci i sióstr. Dobrej niedzieli Ci życzę i dobrego, Bożego, błogosławionego tygodnia.